A tu jest takie miejsce w Katowicach na rynku. Tu jest sztuczna Rawa. Ludzie się opalają. Kiedyś ktoś tam się topił nawet. A prawdziwa Rawa, ona jest tutaj pod ziemią. I ona dopiero wypływa tutaj, w tym miejscu. Tu jest reszta ścieków. Ciekawy klimat tutaj w tych mieszkaniach musi być, taki widok. Jedno na drugie i Rawa. Możemy się przejść bulwarami Rawy. Tutaj w prawo. Hotel z widokiem na Rawę. Qubus hotel. Nie kwapię się, żeby tam wejść. Rury wystają, widać tutaj ścieki lecą. Raz, dwa. Nie mówię o tych gruntowych. Jakiś taki chudy jest ten hotel. Wąskie pokoje. Rybka jakaś popłynie? Żabka może? O, następny ściek tutaj dołącza. Rzeka ściek Rawa, ciekawe zjawisko. Rzeka Rawa nie ma źródeł. Rzeka Rawa rozpoczyna się w stawie Marcin, Martenschaft, na pograniczu Świętochłowic i Rudy Śląskiej. Domniemane źródło jest na dnie tego stawu, ale nikt tego źródła nie widział. Dlatego jest ono umowne, bo najpewniej Rawa powstaje na skutek spływu wód ze ścieków i takich cieków gruntowych. A patrzcie, co to za plakacik fajny. Z Matką Boską. Tymi rułami można iść? Nie ma zakazu, nie? Ciekawe, co w tych rułach płynie. Da się po nich iść. Przeszedłem przez Rawę. Pamiętam na wsi taka rura była też nad rzeką i myśmy po niej przechodzili. Ten nie jeden tam spadł, ale gołąb śmignął. Kurde, jak dron. Przejdę? Kurwa nie. Jak się wdupia. Nie, nie idę. <laughs> Może kiedyś. W Rawie są też kaczki, jak widzę. Pięć kaczek. Glony wcinają. Rawa płynie przez trzy miasta. No w zasadzie cztery, jakby tą Rudę Śląską doliczyć. Ruda Śląska, Świony, Chorzów. W większości Rawa jest zakryta. No i z Chorzowa do Katowic. Następnie Rawa wpływa do Brynicy i tak dalej, aż do morza. Też ładnie tutaj widać Rawę i ten Qubus hotel. To jest ulica Teatralna, to wiedziałem, a tu Szkolna. Znak drogowy utopiony. Ciekawe, co to jest za znak. No i Rawa w kierunku Sosnowca. Mostek nad Rawą przy ulicy Bankowej. Trochę chyba capi ta Rawa, ale tragedii nie ma.
A tutaj ściek, rzeka Rawa już się pieni. Nie widzę żadnych pstrągów, żeby tutaj skakały, ale tak to wygląda.